Siemano, zagramy walkę z bossem. Zobaczymy, do którego etapu tu idziemy. 50% już tylko. I 1000 i leży. Ej, Nita będzie OP. Mam ją na maksie jeszcze. Poziom trudny. Wyzwanie trudne w sumie. Ach. 5 i 0. Boss będzie zły za 1,11. 5, 4, 3, 2, 1. Chyba więcej bije, no. Ale i tak go mamy. Boom! Wyzwanie mistrzowski. I szybciej pójdzie nam niż wcześniej. Jeszcze poba. Relaks. 100%. O, power cubesy są. I się kto jedzie, no i elegancko. Ej, ale Nita to jest taka piękna postać. Nita Nitunia, ten miś jeszcze jest taki fenomenalny. S? Ekstremalny numer 3. I procent i let's go. I muszę zamknąć okno, bo sąsiad kosiary używa. Zobaczymy, jak najdalej zajdę. No, będzie ciężko, to chyba przegramy, tak mi się wydaje. Nie! No dalej, no. Co się stało? No to GG. Ja pier... Ej, chyba się udało wygrać. Zostaw mi to. No i czemu wy mi to zabieracie? Przecież mi są najbardziej potrzebne. To pomyślał. Nie, imbecyl, imbecyl. No i po mnie, po mnie. Mhm. Po mnie znowu. Jasny gwint, już jest ciężko. No i nieźle, 6%. Dobra, jeszcze jedno podejście zrobimy. Jak się nie uda, no to co? No to trudno, nie? No i tutaj znacznie, ale i to znacznie sprawniej idzie. Martwy, martwy. Kogo? Kogo? I mamy to. Ekstremalny numer 6. Milion HP ma. Boss jest zły. Mamy to. 20 power cubesów ma chłop. Call the ambulance, but not for me.
Oh, call an ambulance! Call an ambulance! But not for me!
Haha. Kolejny etap, etap 8. Chłop ma już 1,2 miliona HP.
Ale to jest proste. Numer 9. Jak ja się wywalę, to to będzie koniec. Zaraz będzie wściekły. Ulalala. Mam go. 16, 10, 4. ND. Ile obrażeń? Jak uda nam się wygrać 10 level, to już będzie sukces. Okej, dwie nity, ale to będzie chodziło. Dobre postacie mamy. Ale to sprawnie wszystko idzie, wygląda. Jeszcze wściekły nie jest, a już ma tylko 10%. I mamy to. 10 level na spokojnie. To może to brniemy do 12, 13. Dobra, będziemy to też mieli 15%. No, on ma 27 power cubesów, to w ogóle jeden i... We got this! Level 12! Dobra, jak on ma 25 power cubesów, 26, to już nie ma szans, że się wywali. Oret. Milion HP chłop zadał. El Primo jakiś słabiak. Kolejny level. Level ekstremalny 13. Oj. Niedobrze. Kończmy go, dobra, jest. Uhuhu, no to 14 nie wygramy. Nie wygramy 14. A 15 to już na pewno nie wygramy. Dobra, nie jest źle. Poz jest zły, gdy jest 70%. No jest wściekły, a 25% zostało. O cholera! Chłopca miał 20 power cubesów wpadł, no to GG. Ja pierdzielę, tak blisko. Jak Furię odpali, to już będzie po nas, nie? 40 sekund mamy na zniszczenie jego 13%. No to pograli. No. GG. Chłopie, w tobie ostatnia nadzieja. 3% 60 tysięcy. No niestety, no co za kupek z tamtego, co się wywalił z tymi z 20 power cubesami. No nie, no mamy Dynamike'a, no to będzie GG. 15% raptem. A minuta to Fury. No to po mnie już 1%. Dobra, my użyjemy S. Level 15. Ma już 2 miliony? Jeszcze nie, 1,9 miliona. Nie, 1,9 miliona zdrowia. Punktów życia. Świetnie. Zaraz chłop będzie wściekły, a my nawet w połowie drogi nie jesteśmy. Oj, oj, oj. Problemy, problemy Najmana, ile typa. Boss wpadł w furię. Łocie pieronie, łocie panie. Zostawcie mnie. Aha, wszyscy umarli. No to jest ostatni. To pograli. Moi drodzy, ostatnia szansa. Jak się nie uda, to znaczy, że 15 poziomów to jest mój limit. Nie, 14 to jest mój limit, bo jak robię teraz 15, czyli jak to przegramy, to nie przejdę wtedy 15 levelu i mam 14 na swoim koncie. Będąc na tym etapie jest gorzej niż w tamtej grze.
Zostawcie mnie! No to GG. Nita! Miśku! Rozwal go! Miśku! <laughs> No nie no, dobra. W nim ostatnia nadzieja. Dawaj, dawaj, masz to, masz to, masz to, mamy to, mamy to. Dobra, na pewno, pewniaczek, już mam 15 level, ales, ales, ales. Nie! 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 Psycha siadła, nie gram już, chrzanić to.
A ja was zapraszam do klubu YouTube Spacja Karmol. Rozwijamy się prężnie, polecam.